Witam was, drodzy widzowie, ponownie, to znowu ja, Kellar. Kontynuujemy grę i mam znowu dobrą wiadomość. Otóż naprawiłem już błąd, znaczy błąd mówię. Mogę z powrotem przyspieszyć grę. Tak, bo miałem włączony jeden ogranicznik F P S-ów. Już go wyłączyłem. Jest ok. Kurde, jakieś szerszenie mi gonią spadać. No, co ja Boże robię? Kręcę się w kółko. Mamy klucz. Spadajcie ode mnie. Zmutowane owce. Boże, co ja mówię? Owce. Przecież to są pszczoły. Albo szerszenia, albo osy. Cholera wie, co. Dobra, nieważne. Skupmy się na grze. Nie, nie chcemy tego kluczyka już. Zabierzcie sobie go. O, mapa. Coś tu leży. Report. O, hmm, hmm, hmm. Coś tu jeszcze jest. Zobaczymy, co tutaj jest. Pewnie toaleta znowu. O, przepraszam. Weszłem w nieodpowiednim momencie. Nie no, muszę tam wejść jeszcze raz. Wiem, to jest chamskie. Ale cóż mam zrobić? Teraz pójdziemy sobie tutaj. Tylko powiedzcie wy mi, jak ja mam to odsunąć. O kurczę, chyba jeszcze gorzej zrobiłem. A, bo to do tyłu idzie. Dobra, już użyję, już nie będę wracać. Najwyżej. O nie, to był klucz do mojej szafeczki. To po cholerę ja to brałem. Myślałem, że to jakiś potrzebny inny klucz. I tych roślinek też teraz nie wezmę. Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej.
Pójdziemy sobie na spokojnie teraz. Obczajmy tutaj sobie wszystko, cały ten, tą szopę, czy ten domek. A potem na koniec ja szybko sobie pozbieram wszystkie roślinki, jakie tu były, bo dużo ich tu było. A ja nigdy nie zbierałem, bo nie miałem miejsca. O, nawet tam leżą. Dobra, skoczymy do save roomu. I need a place. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Zostawimy, zostawimy to. I coś jeszcze? To weźmiemy. Dobra, na razie tak zrobimy. Tu już chyba nic nie było. Czyli zostały nam drzwi do otwarcia tylko tutaj jeszcze. Może te? O właśnie. O, taki sam pokój. O. Tu włożymy naszą książkę. No jak nie tu? Przecież widać jak cholercia, że to tutaj. Wow, super, nie? Wkładamy książkę i odsuwa się szafa. Cóż za technologia dwudziestego pierwszego wieku. Nie, ta gra była tworzona chyba w dwudziestym wieku. O ile się nie mylę. O kurde. Jezu, spanikowałem znowu. Opanuj się, opanuj się. Ale mam tych magazynków do pistoletu. Szkoda, że już mi nie będzie za bardzo potrzebne. Bo teraz to ja będę bardziej shotguna używał. I co, nic więcej nie ma? Nie ma. To zmykam stąd. O nie. Chris coś ci zrobił. Eee, tam było zamknięte ponoć. To jest nie fair.
Rebecca, no, it's no use. The roots of it are in the basement.
You could... Whoa!
Chris!
Take this file with you. Use the information in it in order to make the potion and kill the root. Rebecca, please.
Chris! Don't die!
Don't die! Tak, nie umieraj, bo z kim dokończę grę? Rebeką? Z tym jej pistolecikiem. Dobra, wiem, gdzie mam iść. Ale moment, najpierw. Aha, tutaj trzeba pisać kod. Nie, my nie znamy kodu. Chociaż nie. Moment. Nie trzeba znać żadnego kodu, to wystarczy po prostu próbować. To jest chyba zagadka. Nie wiem, o co w niej chodzi. Więc będę przyciskać na oślep. Moment. Spróbuję trochę logiczniej. Czy sześć to są trzy, siedem. siedem to są cztery, osiem to jest też cztery. I tu jest pięć, tak? Dajmy dwa, cztery, dwa, nie. Dajmy ym, pięć, sześć, sześć, też nie, siedem. Y, jeden. Kurde. Nie, dajmy dziewięć i spróbujmy cztery. Też nie. Ale to głupie. Coś czuję, że mi tu trochę zejdzie. Jezus.
Nie wiecie co? To nie ma sensu. Ja dostałem jakąś książkę, może tam coś będzie pisać. Tylko która to teraz? Dobra, polećmy po kolei. My dear Alma. No nie będzie to. A to? Plant for two. Mm. To też nie. Hmm. Ciekawe. Kurde.